Witam Was bardzo serdecznie na kanale I W I Tarot. Będzie to czytanko dla byków na miłość i na pracę. Bardzo Was proszę już teraz na, o subskrypcję i o lajki, o komentarze. Powiedzcie, co Wam pasuje, co nie. Czy rezonuje z Wami to czytanie. Może Was jeszcze coś innego zainteresuje, może jakieś tematy. Bardzo proszę, dajcie mi znać na kanale, napiszcie na pocztę. Wszystkie te informacje będą mi naprawdę pomocne w dalszym nagrywaniu filmów. Teraz zaczniemy od pracy dla Was na miesiąc grudzień. No tutaj widzimy gwiazdę i świat. To są karty z wielkich arkan. Świat ogólnie jest ostatnią kartą. Ona właśnie mówi o zakończeniu jakiegoś etapu w życiu, tym tutaj właśnie zawodowym. Coś kończysz. W grudniu coś skończysz. Zaczniesz jakiś projekt. Masz w głowie jakiś pomysł. Tutaj nawet gwiazda mówi, że no, myślisz o tym, żeby o jakimś projekcie, że da ci dużo satysfakcję finansową przede wszystkim. To będzie, no nie wiem, no masz jakiś pomysł w głowie. Na razie tyle mogę powiedzieć. Możesz mieć propozycję pracy nawet za granicą, a może nawet zdalną, albo nawet w, no, w jakimś mieście, w którym nawet nie mieszkasz. Czyli to jest właśnie karta świat. Właśnie też mówię o takich znajomościach nawet za granicy. To jest poszukiwanie właśnie jakichś rozwiązań, nowych rozwiązań. Tutaj właśnie chodzi o pracę, o finanse. Zobaczymy, co mówią dalej karty. Sobie yy, zobaczymy, dlaczego jest gwiazda i dlaczego jest świat. Może się więcej dowiemy na temat pracy, bo chodzi tu o nową pracę. Czy ją podejmiesz, jak ona będzie wyglądała? Może karty powiedzą właśnie to.
I pomogą ci w decyzji przede wszystkim. O, tutaj księżyc, proszę. A? Dlaczego świat? <laughs> No proszę, siedem, siedem kielichów. Siedem kielichów to jest właśnie wybór. Brak zdecydowania. O, można powiedzieć, że masz tyle pomysłów w głowie, że nie wiesz właśnie, jaki możesz wybrać. No tutaj masz wybór też, że zostać w tej pracy, której jesteś i nie daje ci satysfakcji, czy iść do innej firmy, założyć może działalność gospodarczą, no w ogóle może w ogóle wyjechać z kraju. Jednak tutaj księżyc właśnie mówi, byś uważał właśnie o ostrożności, tak? Jednak te pomysły tworzą ci się w nocą, intuicja ci pomaga, tak? Mm. No zobaczymy karty rady. Tutaj właśnie dwie, dwie mi wyszły właśnie, ale że takie? Dwójka mieczy i trójka mieczy, proszę. Naprawdę wcześniej nie wiedziałam, co tutaj jest w ogóle. <laughs> No, trójka mieczy to jest właśnie uwolni, byś się uwolnił od złych myśli, czyli od tych negatywów, które cię jakoś odciągają od tej, od tych pomysłów nowych, tak? Od tych projektów. Mhm. Musisz być bezstronny w tej sytuacji. Naprawdę intuicja pomoże ci dokonać dobrego wyboru właśnie dla ciebie. Myślę, że grudzień to będzie taki miesiąc, gdzie zaczniesz działać w nowym kierunku. Może się jeszcze nie zatrudnisz, będziesz myślał, że może od nowego roku zaczniesz, a może przed świętami. No nie sądzę właśnie, bo to jest taki okres bardziej yy, pod gwiazdkę się myśli tutaj, tak nie chce się niczego jakby zaczynać, no ale to różnie jest, wy sami wiecie, yy, jakie macie plany na przyszłość i co chcecie robić i czy powinniście to robić. Karty zdecydowanie mówią, by zmienić yy, to, co jest teraz w pracy u ciebie, byś to zmienił zupełnie w, i szedł w innym kierunku. Zobaczymy jeszcze Radę Aniołów.
Wow. <laughs> Nie ma powodu do zmartwień. No nie wierzę. <laughs> Nawet anioły ci to mówią. No co ja mogę? <laughs> Taka rada od kart w sprawie pracy. Zobaczymy, co tutaj w miłości. No w miłości to ja tutaj widzę jakąś kłótnię, tutaj jakąś rywalizację w tej, w tej piątce buław. Hmm. Tu jest również w tej karcie o tobie mówi, że potrafisz dostosować się do zmian. Też możesz nawet nie wiedzieć, że ktoś się interesuje tobą. No, nie wiem gdzie. Ty sam wiesz, gdzie przebywasz. Yy, więc byczku, no, musisz mieć oczy dookoła głowy i rozglądać się, czy kobieta, no kobiety, no chyba mają tą intuicję i chyba wiedzą, o kim myślą, kto, kto na ciebie zwraca uwagę. No i mężczyźni. Tutaj właśnie jest też król buław. Możesz być, ta, naprawdę na płeć nie patrzcie, bo to jest i dla kobiet, i dla mężczyzn, tak? Więc tutaj król buław jest osobą bardzo pomocną. To jest osoba, która pomaga dojść do celu, służy swoją radą. Ma w sobie bardzo duże ciepło. Przyciąga też. Może ciebie ta osoba interesuje, a może ty nią jesteś, tak? To jest osoba, która przyciąga płeć przeciwną swoim zachowaniem, tym jak wygląda. No, ma w sobie to coś naprawdę. I właśnie nie wiem, czy to chodzi o ciebie, czy osobę, o którą pytasz, tak? Zobaczymy, dlaczego wyszło to pięć y, buław i król buław w miłości na grudzień. Hmm, szóstka buław, no proszę. No, ktoś tu zwycięża. <laughs> Hmm. A tutaj? No tutaj jest giermek mieczy. No tutaj są jakieś kłótnie, niesnacki, jakieś ym, docieranie się.
Hmm. Tutaj wygląda tak, jakbyś po prostu rywalizował, czy rywalizowała z kimś o kogoś. Bo cały czas pytamy o miłość, tak? I ta osoba zwraca na ciebie uwagę, zdobywasz ją, tak? I czujesz się zwycięzcą. Czujesz się, jakbyś złapał Boga za nogi. <laughs> Jesteś szczęśliwy, tak? Może ta osoba pomogła ci, ten król, ta osoba w królu buław, tak? W tym radziła ci, żeby to, jak, jak właśnie podejść do, do tej osoby, na której ci zależy. A może chodzi właśnie o tego króla buław. Ty musisz wiedzieć naprawdę, no, czy to w ogóle jest do ciebie. Czy właśnie o taką sytuację, bo to wiadomo, że nie z każdym będzie rezonowało, tak? Bo to jest ogólne czytanie dla byków. No tutaj w tej karcie jest, no właśnie to są takie kłótnie, takie docieranie się, rozmowy. Hmm. No jeżeli two- zaczniecie tworzyć związek, to może, mogą być właśnie też takie sytuacje. Hmm. To jest też kierowanie się intuicją, więc myślę, że jak będzie ci zależało na tej drugiej osobie, to na pewno dojdziecie do jakiegoś porozumienia. Zobaczymy karty rady. No tutaj jest rycerz. Rycerz mieczy. Hmm. On właśnie mówi, byś bronił w to, co wierzysz, proszę. Tu jest właśnie to, jak ty walczysz o to, co na, o osobę może, na której ci zależy. Nawet ta karta mówi to, żebyś walczył, bo, wiesz, bo zwyciężysz. Ty masz w sobie tą moc, siłę i ty po prostu jedziesz na tym koniu, wiesz, czego chcesz i dążysz do tego. Dążysz do tego, żeby zdobyć tą osobę, na której ci zależy. Karta ci właśnie pokazała właśnie, że ci się to uda. Zobaczymy. Karta, y, jakaś rada od aniołków. Pokojowe rozwiązanie, czyli co? Nie można się kłócić, tak? Trzeba jakiś kompromis wypracować w tych właśnie, w jakichś, nie wiem, niedomówieniach, w jakichś kłótniach. No nie wiem, no to naprawdę o wszystko może być. No ciężko i powiem, burzliwy ten grudzień w miłości dla byków. <laughs> Powiedzcie, czy to czytanie z wami rezonowało.
Czy się Wam podobało? Proszę Was jeszcze raz o lajki w górę i o subskrypcję i oczywiście komentarze. Będę za wszystkim wdzięczna. Do następnego razu, byczki, pa!